Cześć siemanko, witamy Was bardzo serdecznie przy naszej króliczarni dzisiaj. Nastał w końcu ten dzień, w którym udało się <laughs> zorganizować tak czas, że jest Jarek, który musi mi tutaj pomóc po prostu podocinać różne elementy, bo sama nie dałabym rady sobie. No ciężko by było po prostu zrobić coś takiego, także tutaj ostatnie przymiarki jeszcze i zaraz zabieramy się do roboty. Oczywiście dzisiaj jeszcze praca nie zostanie skończona, no bo to jest nierealne, ale przynajmniej przygotować materiały na tyle, żeby można było już sobie tam w ciągu tygodnia pomału tą pracę kończyć. Co ty masz? Co ty masz? <laughs> Każdy czymś zajęty. My też zajęci. Właśnie przygotowaliśmy sobie piłę do cięcia wzdłuż tych belek, które tam z tyłu widzicie. One są nam trochę za grube do stworzenia konstrukcji na tą króliczarnię. Trzeba je wzdłuż na pół uciąć, tak jak to wiosną zresztą robiliśmy. Także zabieramy się teraz za to. Tutaj piła już ustawiona, ta przestrzeń. Tutaj mamy taką prowadnicę zrobioną. Zresztą to wszystko Wam pokazywałam już w tym wiosennym odcinku, gdzie zaczynaliśmy robić króliczarnię. Także podłączamy do prądu i zabieramy się za to. Roxy, pokaż się, co ty masz na nosie? <laughs> Głuptas. No, pancia pies, pancia. Pancia się ostatnio buntował, że mówiłam, że spacer z moim pieskiem. No. Chodź, paskudo, chodź. Pokaż nohala. Teraz już wszystko otrzepałeś jej. <laughs> Cały nos w piasku miała.
Gdzie masz patyka?
Pierwsza podpora zaraz zamontowana. Tak to wymyślamy wszystko, wiecie, jak zwykle to u nas bywa na, jak to się mówi, na bieżąco. <laughs> Jakiś tam mały, mały zamysł tego wszystkiego jest, ale no wiadomo, no to tu nic nie jest super prosto, nic nie jest super zaprojektowane, ani super krzywo też nie jest, tak, to prawda? No i postaramy się coś tutaj zrobić właśnie z takim zadaszeniem jeszcze dodatkowym. Ten ci się podoba, co?
No. Ja go znalazłem.
Mhm.
No.
Zawrotna wysokość. <laughs> Tam już przymocowaliśmy z tej strony. Były potrzebne więcej ręce, dlatego nie nagrywaliśmy. No, a tutaj wkręcaj, panie, na co ty czekasz, aż się ściemni? <laughs> On sobie wszedł ten, widoki Jarek podziwiać, co? Ładnie wygląda?
Bosko.
Roxy, ty też na drabinę? Ty nie umiesz chodzić po drabinie, nie? No by się nauczyła. Dobra, ostatni wkręt. I tylko jeszcze zastrzały tutaj zrobimy. Nie widać tego pod światło. O, tutaj dodatkowe jeszcze. I na dzisiaj będzie koniec.
Tego nie ruszyłem.
Czego nie ruszyłeś? No ona jest tutaj pod większym kątem z tej strony chyba, nie? Sięgniesz? No. To ci podtrzymam tą drabinę trochę może, co? No i zrobione. Dobra, to teraz docinamy jeszcze tamte. Jest precyzyjne cięcie na zamówienie? Jest.
Zobaczymy.
Dobra, <laughs> zobaczymy, czy pasuje teraz. O, przymierzaj. No chyba nie tą stroną.
Pasuje w ogóle.
<laughs> No to sobie jaj nie rób.
W ogóle nie pasuje w ogóle.
Co ty gadasz? Nie no, tamtą w dół. Źle patrzysz. Odwrotnie. No wyżej jeszcze. Pasuje? Elegancko.
Ja nie wiem, jestem pod spodem, skąd mam wiedzieć, czy to pasuje.
Pasuje, dobrze jest. Dobrze jest. To jest to, o co chodziło.
Słabo.
Dobrze, tam nie gadaj. No, już prawie gotowe. Leci ostatni wkręt. Zobaczcie, szybko poszło, elegancko. Wkrętarka już resztkami sił, ale dobrze. Jest.
Pięknie. To już jest jej ostatnie tchnienie <laughs> na tej baterii. Bo już naprawdę... Nie no, trzyma elegancko. Tylko się nie wieszaj, może nie aż tak. <laughs>
Wieszać się nie będę.
Tak wygląda ta konstrukcja. Pewnie się z Was niektórzy dziwią, dlaczego ten daszek nie pójdzie tutaj dalej. Albo nie pójdzie, bo po prostu to drzewo, które tutaj mamy, wchodzi w linię tego dachu. Na początku nie było to planowane, żeby ta króliczarnia była tutaj też zadaszona z tej strony. Na początku było tylko zadaszenie nad samymi klatkami, ale z czasem funkcjonowania tego użytkowania okazało się, że lepiej będzie, jeżeli to zadaszenie będzie na całości. I przede wszystkim, wiecie tak, no ono miało chronić przede wszystkim od deszczu, co ja mówię, od słońca przede wszystkim ma chronić króliki latem. A więc latem, jak słońce gdzieś wschodzi tam, tak jak Jarek jest, idzie sobie także w tą stronę, o tak, Jarek jest takim słońcem teraz, idzie w tą stronę i zobaczcie, <laughs> nie pokazuj księżyca właśnie, nawet połówki. I tutaj już zaczynają te drzewa po prostu zasłaniać nam, także nawet jeżeli słońce tutaj będzie od tej strony świeciło, to już gałęzie drzew lekko przycieniają to wszystko, także od słońca są zabezpieczone. Oczywiście postaram się to tak zrobić, postaramy się to tak zrobić, żeby nie ograniczać im całkiem dostępu do światła, bo tutaj troszeczkę będzie ten daszek taki, no zobaczymy, czy mamy taki, bo wydaje mi się, że <laughs> gdzieś tam w czeluściach naszych skarbów jest taki daszek z pleksji, który będziemy mogli tutaj zamontować, taka przeciemniona pleksa, więc z tego będzie troszeczkę światła królikom wpadało do środka, ale będzie to chroniło przed takim mocnym światłem. No i też od deszczu czy od śniegu, tak jak teraz miało wypadać, to też będą trochę te klatki osłonięte tutaj automatycznie z tego, że są gałęzie, więc śnieg z tej strony tak nie będzie padał, ale te klatki, które by miały najwięcej śniegu dostać, te są osłonięte. Także działamy z tym. Znaczy działamy. No dzisiaj kończymy, bo dzisiaj już się zaczyna robić powoli ciemno. Trzeba pozbierać wszystkie manele, piłę i narzędzia, no i zbierać się do domku, odpocząć troszeczkę też. Także robota wykonana. Nawet w sumie trochę więcej niż planowaliśmy na dzisiaj, ale dobrze. Także żegnamy się dzisiaj z Wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa!
Cześć.